Cześć, ja jestem Brodaty, a to jest kolejny vlog, tym razem tytuł Akcje charytatywne i mam nadzieję, że tym razem ten vlog, może tak, inaczej, kieruję zawsze każdy swój vlog do was, ale mam nadzieję, że tym razem to wyjdzie trochę poza nas i przejdzie gdzieś tam dalej, czyli mam nadzieję, że jeżeli popieracie mój pogląd na ten temat, który wam tutaj przedstawię, to ten vlog może gdzieś tam wyślecie znajomym lub coś w tym stylu. Okej, o co chodzi? Coraz częściej, moi drodzy, coraz częściej. Oczywiście zdobywam coraz większą popularność na YouTubie, was jako widzów jest tam kilkaset, kilka tysięcy czasami na miesiąc, różnie to bywa. I coraz częściej dostaję od was takie pytania, czy poparłbym jakąś akcję charytatywną swoim takim publicznym lajkiem YouTube'owym, czy tam facebookowym, jako ze swojego tego konta takiego typowo YouTube'owego. No i te akcje charytatywne są jak najbardziej bardzo dobre, prawda? Poza jedną rzeczą. Najczęściej mają one taki charakter, że ktoś prosi mnie, żebym kliknął gdzieś tam w jakiegoś lajka, bo zbieramy na przykład na karmę czy na remont domu dziecka. No i okej, to jest bardzo fajne, szlachetne, prawda? Jak najbardziej takie rzeczy trzeba wspierać. Poza jedną rzeczą. Nagle pojawia się taki malutki, wiecie, krzyżyk, prawda? Czyli taki jakiś gdzieś ukryty tekścik, że dopiero wtedy, kiedy zbierzemy 500 000 lajków, albo 100 tysięcy, albo 250 tysięcy, albo coś tam, coś tam, coś tam. I zawsze, no może nie zawsze, najczęściej pojawia się taki kruczek, że wpierw trzeba jakiejś firmie za przeproszeniem wylizać dupę, żeby ta firma dopiero wtedy przekazała coś na cel charytatywny albo kiwnęła palcem, prawda? W stronę celu charytatywnego. No i moi drodzy, ciekaw jestem, co ta firma powiedziałaby chorym dzieciom w hospicjum, gdyby jednak te powiedzmy 100 tysięcy lajków się nie uzbierało. Co? Przepraszam, moje drogie dzieci, nie uzbieraliśmy 100 tysięcy lajków, internauci są źli, brzydcy i niedobrzy, nie naklikali nam darmowej reklamy, to niestety będziecie musieli się obejść bez leków. Coś takiego. No nie wiem, nie rozumiem, po prostu nie rozumiem tego, jak można przeliczać pomoc drugiemu człowiekowi na lajki na YouTubie albo na Facebooku. Dla mnie to jest jakieś chore i przerażające, kiedy jakaś firma, nawet jeżeli ma szlachetne intencje, nawet jeżeli naprawdę robi to z sercem, to jednak przeliczanie lajków na pomoc komuś wydaje mi się być czymś złym i taki temat chciałbym w tym vlogu poruszyć. Kiedy firmy duże na przykład, czy średnie, czy jakiekolwiek inne, dopiero wtedy przekazują jakieś pieniądze na cel charytatywny, czy nieważne pieniądze, czy po prostu remont, czy cokolwiek, dopiero wtedy, kiedy zrobi im się kampanię reklamową, bo naprawdę kampania taka na Facebooku właśnie charytatywna nic nie kosztuje, to są po prostu ludzie, to są facebookowicze, to są użytkownicy, którzy klikają lubię to I zaraz ktoś wyskoczy z tekstem w stylu, ale przecież ciebie ten like na Facebooku nic nie kosztuje. Prawda? Nic nie kosztuje, jeżeli klikniesz lubię to. To prawda, mnie to nic nie kosztuje, ale te firmy, które prowadzą kampanię marketingową, reklamową, PR, Public Relations, prawda, przez Facebooka za pomocą pomagania komuś, po jakimś czasie zauważą, że to jest bardzo dobry i podatny rynek, kiedy nikt się temu nie sprzeciwia, wręcz przeciwnie, to się zaczyna samo nakręcać, jak koło, nie wiem, u wozu wystarczy popchnąć i to samo jak kulka śniegowa będzie się toczyć i powiększać. Firmy zaczną to zauważać i zaczną to wykorzystywać. Zamiast pomóc lokalnemu na przykład domu dziecka czy domu samotnej matki, po prostu tak, od tak, po prostu pomóc, to wpierw będą coś chciały w zamian. I to mnie zaczyna przerażać, że zaczyna umierać nasza bezinteresowność. Po prostu nasze dobre serce zaczyna być przeliczane na pieniądze albo na ilość lajków na Facebooku. I moi drodzy, zaraz ktoś też wyskoczy, no jeżeli zaklikamy, to jednak zostanie to przekazane. Tak, zostanie to przekazane, ale porównując te akcje na Facebooku, ja kiedyś widziałem bardzo fajną grafikę w internecie, może jak uda mi się ją znaleźć, to ją wstawię w tego vloga. Widziałem taką grafikę, gdzie ludzie potrzebujący w Afryce, prawda, otwierają paczki z darami od zachodu, a tam takie wielkie niebieskie lajki z Facebooka. Nie ma żadnej żywności, nie ma nic, tylko takie lajki. I tak mniej więcej widzę te wszystkie akcje charytatywne. To prawda, one są szlachetne, one mają na celu pomoc, ale wpierw musimy jakiejś firmie załatwić jakąś reklamę darmową. Ta firma nie wydaje pieniędzy wtedy na banery, na reklamę w miastach, w telewizji, w sieci, w internecie, nie wiem, w radiu i tak dalej, tylko po prostu rzuca złotóweczkę na Facebooka, żeby ktoś to obsługiwał i nagle cała reklama zaczyna się kręcić, prawda? To mnie przeraża i porównuję to do czegoś takiego, gdzie mamy wielki stadion na 100 tysięcy miejsc. Oczywiście te 100 tysięcy to są ci wszyscy lajkujący, prawda? Siedzą na tym Facebooku, na tym stadionie, na murawie nie ma nikogo, nie ma bramek, nie ma nic, tylko takie Jupitery światła spoglądają na jedno pole na tej murawie tego stadionu, gdzie leży niepełnosprawne dziecko. Oczywiście, nie wiem, po chemioterapii albo coś w tym stylu, prawda? Nagle na murawę tego stadionu wchodzi człowiek ubrany w garnitur, bardzo, że tak powiem, ładny, prawda? I w pewnym momencie odzywają się fanfary, jest mówione, kto sponsoruje ten akt łaski, kto tutaj zarządza i tak dalej. Przylatują jakieś samoloty z wielkim logiem tej firmy, która tutaj sponsoruje i tak dalej, i tak dalej. I te 100 tysięcy osób na stadionie zaraz dostaje, nie wiem, całe książki o tej firmie, wszystko, ulotki, wszystko, wszystko. I w pewnym momencie ten koleś w garniturze taki rzuca takiego piątaczka od niechcenia temu dziecku i nagle wszyscy się rozchodzą.
Tak mniej więcej widzę te wszystkie akcje charytatywne, gdzie wpierw trzeba rozsławić tą firmę na cały kraj, na całą Polskę, żeby ta firma łaskawie wydała malutki ułamek procenta swoich zarobków na cel charytatywny, bo tak niestety najczęściej jest. Może co innego dotyczy tych firm, które na przykład chcą wybudować dom dziecka, czy odremontować całe hospicjum z całym zapleczem medycznym i tak dalej. No to wtedy rozumiem, prawda? Ale czasami bywa tak, że coś tam było z tym kolorowaniem. Pamiętam jakaś akcja charytatywna, że za chyba tam kilkaset tysięcy lajków na Facebooku chyba był jakiś remont domu dziecka i do tej pory na razie to tylko jakieś włączniki kolorowe kupili tym dzieciom. Mimo to, że już prawie zebrali tyle, ile trzeba. Coś takiego była, jakaś tam taka sprawa. I moi drodzy, idąc dalej, skoro ja nie popieram takich akcji osobiście, to czy jestem złym człowiekiem albo coś w tym stylu? Wydaje mi się, że nie, bo co innego jest dawać jakiegoś lajka na Facebooku, drapiąc się po jajkach przed monitorem, a co innego jest być dobrym człowiekiem na co dzień. I to niestety też umiera. Cały czas mamy wokół siebie taką znieczulicę, która zaczyna dotykać wszystkiego, wszystkich i no wszystkiego po prostu. Wystarczy być, moim zdaniem, dobrym człowiekiem na co dzień. Nie trzeba być dobrym człowiekiem na Facebooku za pomocą takiego jakiegoś lajka, który na dobrą sprawę, jak mówiłem, służy marketingowi, PR-owi i reklamie, a nie akcji charytatywnej. Ja na przykład zbieram od małego. Od małego, jak to się nazywa? Cholera, wleciało mi słowo. <laughs> No, wybaczcie, ale to jest vlog na żywo, prawda? To znaczy na żywo, na żywca. Nie jest łączony. Korki, te takie nakrętki od butelek. Zbieram codziennie, codziennie cała moja rodzina to zbiera, do worka i za pomocą tych nakrętek, potem te nakrętki są wywożone do organizacji, które zbierają na przykład na wózek, czy na kulę, czy na protezę, na coś w tym stylu. I sądzę, że przez te kilkanaście lat tych nakrętek zebrało się już na tyle, że można by uzbierać kilka wózków. Wydaje mi się, że to jest dobra sprawa. Tak samo oddawanie ubrań. Jeszcze nie zużytych, ale powiedzmy, no już prawie zużytych ubrań, prawda? Nie do kosza, tylko właśnie gdzieś na jakiś cel. Tak samo najzwyklejsza, codzienna, prosta dobroć w stosunku do drugiego człowieka, który czegoś potrzebuje. Nie wiem, komuś upadnie banknot, to zamiast schować do kieszeni, to oddajemy tej osobie. Coś w tym stylu i widzimy jakiegoś człowieka, który nie jest zapijaczony, nie jest brudny czy coś, tylko gra na przykład na altówce w przejściu podziemnym i widać, że ma brudny garnitur, troszeczkę stary, wynoszony, ale jednak ma, bo chce mieć po prostu jakiś szacunek do odbiorcy czy coś. Rzucamy mu te 2 złote. Tymczasem przechodząc kawałek dalej, widzimy grupkę alkoholików, która zaczyna robić pod siebie albo gdzieś obok w przejściu podziemnym. Ja obok tych ludzi przechodzę obojętnie, bo wiem, że moje 2 złote rzucone będzie spite, po prostu spite.
Więc wydaje mi się, że taka codzienna, dobra pomoc jest dużo lepsza niż jakieś klikanie lajków dla Afryki czy coś takiego, bo takie lajki nic nie dają. To jest po prostu akcja marketingowa, PR-owa, komercyjna, prawda? Często bywały też takie afery, gdzie te zalajkowane jakieś aplikacje czy strony na Facebooku czy coś nagle zmieniały po akcji charytatywnej właściciela, bo można było je sprzedać. Niestety taka sytuacja jest coraz częstsza i mam nadzieję, że za pomocą tego vloga troszeczkę zaczniecie się zastanawiać nad tym, czy te wszystkie akcje charytatywne organizowane przez media społecznościowe, czy aby na pewno mają sens, czy mają na celu wpierw zareklamowanie jakiejś firmy, zrobienie jej niesamowitej reklamy PR-owej i tak dalej, wyrobienie jakiejś marki tej firmie, żeby każdy zobaczył tą markę i tak dalej, tą firmę, a dopiero potem gdzieś tam 5 zł dla potrzebujących. Mam nadzieję, że pojawią się również jakieś komentarze pod tym materiałem. Mam nadzieję też, że pozytywne. Jeżeli popierasz taką ideę obudzenia się trochę na Facebooku, że tak powiem, czyli nie klikania wszystkiego lubię to, lubię to, lubię to, gdzie tam są zbierane jakieś kotki, jakieś puszki czy coś w tym stylu. Oczywiście co innego jest, kiedy jest jakaś mała strona małego zoo czy jakiegoś ośrodka, który potrzebuje po prostu wsparcia, to jest co innego, prawda, niż akcja charytatywna wielka, gdzie trzeba zaklikać pierdyliard łapek, żeby cokolwiek się stało. Więc ja tu widzę zasadniczą, moi drodzy, różnicę między pomocą komuś poprzez Facebooka, poprzez promowanie jakiejś strony, gdzie się zbiera na przykład karmę dla psów czy kotów, gdzie nie trzeba wyklikać pierdyliarda łapek, to popieram jak najbardziej, nie jestem złym człowiekiem. Ale z drugiej strony, kiedy widzę firmę, która za 250 tysięcy łapek łaskawie odremontuje jakiś pokój w domu dziecka czy coś takiego, to po prostu szlag mnie trafia i mam wrażenie, że prezes tej firmy jest skończonym idiotą, który po prostu liczy takim charakterystycznym ruchem palca nie banknoty, moi drodzy, nie banknoty. Liczy was. Ludzi, których po prostu dało radę wykorzystać do swojej reklamy. I dlatego ja osobiście, kiedy ktoś mi wysyła jakieś prośby o akcje charytatywne, patrzę, jak ta akcja charytatywna jest stworzona. Czy ona jest lokalna, że tak powiem, dla małego schroniska czy czegoś takiego, czy jest ogólnopolska i ma na celu tylko i wyłącznie reklamę. Więc mam nadzieję, że też się trochę obudzicie i zaczniecie nad tym się zastanawiać. To by było na tyle. No i cóż, dzięki za obejrzenie czy wysłuchanie. Tyle.